Witajcie, kontynuujemy omawianie Skąpca autorstwa Moliera, który w dobitny sposób pokazuje nam, jaki wpływ może mieć nadmierne przywiązanie do pieniędzy na człowieka i jego otoczenie. Molier przedstawił tę wadę, prezentując całą paletę zachowań chorobliwego sknery. Równocześnie poznajemy realia tamtych czasów, gdzie o miejscu człowieka w społeczeństwie decydowało posiadanie majątku, a nie osobiste talenty, zaangażowanie czy praca. Zacznijmy omawianie od opisu bohaterów występujących w utworze, a następnie zajmiemy się wybranymi motywami. Głównym bohaterem jest Harpagon, który ma 60 lat i jest człowiekiem zamożnym, a posiadany majątek pomnaża, zajmując się lichwą. Jednocześnie jest istnym uosobieniem skąpstwa. Z racji swojej pozycji społecznej musi utrzymywać pewien standard życia, ale jest to niezwykle trudne, ponieważ wydawanie pieniędzy nie przychodzi mu łatwo. Jedyną jego namiętnością są pieniądze i poświęca im dużą uwagę, ponieważ tylko one są w stanie wzbudzić w nim głębsze uczucia. Mówi o nich często sam do siebie z ogromnym podnieceniem i stara się je chronić za wszelką cenę. Można powiedzieć, że na ich punkcie nabawił się nerwicy, ponieważ wydaje mu się, że każdy czyha na jego majątek i próbuje go okraść. Jego skąpstwo urosło do patologicznych rozmiarów. Harpagon zakopał w ogrodzie szkatułkę, w której ukrył 10 tysięcy talarów. Nie jest to najlepszy sposób na przechowywanie pieniędzy, ale wydaje się, że Harpagon chciał je mieć blisko siebie. Jednocześnie cały czas podejrzewa wszystkich i gdy tylko szkatułka zostaje ukradziona przez strzałkę, to Harpagon wpada w szał. Chce aresztować całe miasto, a gdy szkatułka się nie znajdzie, gotów jest nawet popełnić samobójstwo. Dramat Harpagona jest przejaskrawiony, a utracona kwota nie stanowiła całości jego majątku. Harpagon ma dwoje dzieci, Eliza i Kleanta, ale nie żywi do nich cieplejszych uczuć, ponieważ wszystkie skupił na pieniądzach. Nie obchodzi go los dzieci. Córkę chce wydać za mąż za człowieka, któremu nie będzie musiał dawać posagu. A syn zmuszony jest do zarabiania pieniędzy, grając w karty i brania pożyczek u lichwiarzy. Jak nie trudno się domyślić, dzieci również nie darzą miłością ojca. Ich stosunek dobrze obrazuje postać Kleanta, który deklaruje w umowie z nieznanym lichwiarzem, że ojciec umrze w ciągu 8 miesięcy. Tym lichwiarzem okazuje się być Harpagon, który jest bezwzględny i dość okrutny w tym, co robi. Pożycza bowiem pieniądze na bardzo wysoki procent ludziom w tarapatach finansowych, przy czym część pieniędzy pożycza w formie zbędnych przedmiotów, co zaniża realną wartość pożyczki. Harpagon jest bardzo łasy na pochlebstwa i komplementy płynące z ust innych osób. Pewnego razu Jakub napomknął mu, że wszyscy dookoła śmieją się z niego. Harpagon był bardzo zdenerwowany, gdy dowiedział się, co ludzie o nim myślą. Ludzie powtarzają absurdalne plotki o tym, że Harpagon drukuje kalendarze z podwójną liczbą postów czy podkrada owies koniom. Harpagon chce poślubić Mariannę i korzysta z usług swatki Frozyny, oczywiście nie wypłacając jej żadnych pieniędzy. Harpagon przy tej okazji jest próżny, ponieważ lubi słuchać komplementów Frozyny. Skąpiec nie sprawia wrażenia zakochanego i nie wydaje się, by był zdolny do pokochania kogokolwiek innego niż własne pieniądze.
Dużo o charakterze Harpagona mówi przyjęcie zorganizowane na cześć Marianny. Harpagon zakazuje ścierania kurzu zbyt mocno, aby nie poniszczyć mebli, straszy służbę potrąceniami za każde rozbite naczynie, a także nakazuje rozcieńczać wino wodą i podawać je, gdy tylko goście poproszą o nie kilkukrotnie. Całe przyjęcie ma być bardzo skromne i obliczone na 8 osób, chociaż zostało zaproszonych 10. Harpagon jest dobrym i przebiegłym obserwatorem. Gdy tylko w jego głowie pojawiają się wątpliwości co do relacji Kleanta i Marianny, od razu poddaje syna próbie. W wyrafinowany sposób podpuszcza go, a Kleant łatwo daje się nabrać i wyznaje całą prawdę. Gdy ostatecznie małżeństwo nie dochodzi do skutku, Harpagon w ogóle nie rozpacza, wszak odzyskuje swój najcenniejszy skarb, czyli pieniądze. Jednocześnie nie zapomina o korzyściach, które może uzyskać przy tej okazji. Egzekwuje od Anselma sfinansowanie obu ślubów, zakup nowego stroju, a nawet opłacenie usług komisarza, który przecież prowadził śledztwo dla Harpagona. Harpagon jest człowiekiem owładniętym manią pieniądza, egoistycznym, pozbawionym uczuć i gotowym do zrobienia niemal wszystkiego, co przyniesie mu zysk. Jednocześnie przy tym jest zadufany w sobie, naiwny, bezkrytyczny i łatwo go zwieść ładnymi słówkami. Z jednej strony stary lichwiarz budzi wstręt i odrazę, ale równocześnie budzi politowanie i współczucie, ponieważ jest to człowiek bardzo chory i nic nie wskazuje, aby jego stan miał się poprawić. Kleant jest synem Harpagona, który buntuje się przeciwko chciwości ojca, która go ogranicza i nie pozwala normalnie żyć. Nie ma pieniędzy na samodzielne życie i chcąc elegancko się ubierać i dobrze wyglądać, gra z powodzeniem w karty, ale też robi długi, licząc po cichu na śmierć ojca. Są to tylko przypuszczenia, ale wydaje się, że Kleant byłby zdolny do zabicia swojego ojca. Zakochany jest w pięknej i młodej Mariannie, o którą konkuruje z ojcem. Kleant jest świadomy ubóstwa Marianny i jego miłość jest tak duża, że chce zapewnić jej lepsze życie. Na jego drodze staje bezwzględny i chciwy ojciec. Mało powiedzieć, że Kleant nie lubi ojca. On go po prostu nienawidzi i życzy mu śmierci. Ich rozmowy często kończą się awanturami, gdyż Kleant nie boi wyrażać się swojego zdania i często krytykuje ojca. Kiedy nie widzi innego rozwiązania, posuwa się nawet do szantażu, gdy udaje mu się dzięki pomocy strzałki wejść w posiadanie skarbu Harpagona, który stanowi kartę przetargową. Dzięki temu osiąga swój upragniony cel i może ożenić się z ukochaną Marianną. Eliza to nieszczęśliwa córka Harpagona, nie posiadająca pieniędzy, które umożliwiłyby jej utrzymanie i dlatego ciągle podlega władzy ojca, przez którego jest nierzadko upokarzana. Dziewczyna buntuje się, ale wszelkie próby buntu są szybko tłumione przez Harpagona. Eliza nie ma w życiu łatwo, żyje bez matki, a ojciec, dla którego najważniejsza jest szkatułka, nie darzy ją żadnymi rodzicielskimi uczuciami. Dziewczyna pragnie ciepła i bliskości i gdy poznaje Walerego, który uratował jej życie, to zakochuje się w nim. Razem z nim spiskuje przeciwko ojcu, słusznie zakładając, że ten nie zaakceptowałby ich związku. Eliza, podobnie jak Kleant, nienawidzi ojca, ponieważ ma dość poniżania i jego tyranii, chciałaby po prostu żyć normalnie. Jej reakcja to próba obrony przed chorym, owładniętym manią pieniądza człowiekiem. Harpagon najchętniej by się jej pozbył i dlatego znajduje jej przyszłego męża w osobie starego Anselma. Wybiera go, ponieważ ten nie oczekuje żadnego posagu. Ostatecznie nie dochodzi do ich ślubu i dziewczyna może wyjść za mąż za ukochanego Walerego. Walery jest synem Tomasza de Alburci, czyli Anselma, i bratem Marianny. Zakochany jest w Elizie.
Mając 7 lat ocalał z rozbitego okrętu i gdy tylko dowiedział się, że jego rodzina przeżyła katastrofę, rozpoczął poszukiwania. Gdy spotkał Elizę, postanowił z nią zostać, a poszukiwania zlecił innemu człowiekowi. Licząc na to, że uda mu się zdobyć przychylność Harpagona, zatrudnia się w jego domu jako zarządca. Odgrywa tam rolę typowego Lizusa, który prawi niekończące się komplementy Harpagonowi i zawsze go popiera, wchodząc przy tym w konflikt z Jakubem. Walery w swoich działaniach wykazuje się dużym sprytem i elastycznością. Doskonale zdaje sobie sprawę, że z Harpagonem można wygrać tylko dzięki podstępowi. Marianna to córka Tomasza de Alburci i siostra Walerego. Po uratowaniu się ze statku wraz z matką wpadły na 10 lat do niewoli korsarzy. Po uwolnieniu żyje praktycznie w nędzy. Jest bardzo dobrą osobą, Kleant opisuje ją jako człowieka dobrego, pełnego miłosierdzia, uroku i wdzięczności, który nie żali się na swoje życie, a obowiązki wykonuje sumiennie i rzetelnie. Trudna sytuacja zmusza ją do rozważenia ślubu z bogatym Harpagonem. Podczas spotkania ze starcem rozpoznaje tam Kleanta, w którym jest zakochana. Dziewczyna jest w rozterce. Z jednej strony musi zachować się odpowiedzialnie i dbać o chorą matkę, a z drugiej jej serce jest skierowane w kierunku Kleanta. Na szczęście pojawienie się Anselma rozwiązuje jej problem i może poślubić swojego ukochanego. Frozyna pełni rolę swatki, jest samodzielna i wyrafinowana w swoich działaniach. Zręcznie manipuluje ludźmi, wpływając czy to na Mariannę, czy na Harpagona. Próbuje przekonać dziewczynę do małżeństwa, kusząc ją pieniędzmi Harpagona, temu zaś wmawia, że dziewczyna lubi wyłącznie starszych mężczyzn i dlatego jest idealną kandydatką dla niego. Mimo tego, że jest osobą wyrachowaną i pazerną, to umie okazać współczucie i stara się pomóc Kleantowi i Mariannie. Jakub z powodu oszczędności Harpagona pełni jednocześnie rolę kucharza i woźnicy. Znosi upokorzenia ze strony gospodarza, ale stanowczo protestuje, gdy Harpagon każe zaprząc mu konie, które są zbyt słabe. Doprowadzony do ostateczności wyznaje Harpagonowi, co ludzie sądzą na jego temat, za co jest bity. Jakub nie lubi Walerego, który w jego oczach uchodzi za Lizusa Harpagona i osobę bez własnego zdania. Dochodzi między nimi do sprzeczki, w wyniku której Walery uderza go kijem. Gdy tylko nadarza się okazja do odpłacenia się zarządcy, Jakub wskazuje komisarzowi Walerego jako osobę, która ukradła szkatułkę Harpagona. Strzałka to przebiegły służący Kleanta, który w momencie nieuwagi Harpagona wykrada jego skarb i przekazuje Kleantowi. Dzięki temu Kleant może zaszantażować ojca i finalnie poślubić Mariannę. Anselm zmuszony był opuścić Neapol i w trakcie żeglugi jego statek zatonął, a on sam ocalał, ale żył z przekonaniem, że jego rodzina umarła. W finale utworu dowiadujemy się, że jest ojcem Walerego i Marianny, słynnym Don Tomaszem de Alburci z Neapolu. Anselm jest bardzo szczęśliwy, że udało mu się znaleźć rodzinę. Jest przeciwieństwem Harpagona i najważniejsze dla niego jest szczęście dzieci i dlatego nie szczędzi pieniędzy, wykazując się hojnością. Oprócz wyżej wymienionych bohaterów w utworze występuje Simon, który pełni rolę pośrednika Harpagona, a także komisarz, który stara się ustalić sprawcę kradzieży. Dowiadujemy się również, że Szczygiełek i Ździebełko to służący Harpagona, a pani Klot to jego gospodyni.
Problem nadmiernego przywiązania do finansów stanowi główny motyw utworu. Molier opisuje Harpagona głównie z perspektywy jego stosunku do pieniędzy. Główny bohater ma chorobliwą obsesję na ich punkcie i cała jego egzystencja skupia się na tym, aby jak najmniej ich wydać. Skąpstwo jest przyczyną odsunięcia się rodziny i przyjaciół. Człowiek skąpy nie liczy się z potrzebami innych osób i nikt nie chce się przyjaźnić z osobą, dla której najważniejsze są pieniądze. Zdaniem współczesnej psychologii niechęć do ponoszenia jakichkolwiek wydatków jest zaburzeniem osobowości wywołanym przez nerwicę lękową. Strach, o którym mówimy w kontekście skąpstwa, jest raczej związany z cierpieniem psychicznym, jakie wywołuje strata. Oczywiście wszyscy tak mamy, tylko że u skąpca poziom bólu przy stracie nawet niewielkiej sumy pieniędzy może być większy niż u osoby zdrowej, która nagle traci wszystko. I w tym właśnie sensie skąpstwo jest chorobą. Człowiek skąpy odczuwa brak bezpieczeństwa, jak również nie posiada umiejętności mądrego korzystania z życia. Skąpstwo przenosi się na inne obszary życia. To nie jest tylko kwestia chorobliwego oszczędzania pieniędzy, ale także nieumiejętne dzielenie się ciepłem i miłością. Często skąpcy są ludźmi despotycznymi i starają się wpływać na innych ludzi i ich kontrolować. Oczywiście racjonalne argumenty rzadko do nich trafiają, bo wszystko wiedzą najlepiej. Ważny motyw stanowią relacje rodzinne opisane w utworze, które niewątpliwie są przejaskrawione, by uwypuklić wpływ skąpstwa na losy rodziny. Harpagon, żeby realizować swoje chore ambicje, tyranizuje rodzinę. Całkowicie steroryzował córkę, która nie potrafiła mu się przeciwstawić i posłusznie wykonywała jego polecenia. Wpływ głowy rodziny na los pozostałych jej członków podejmowany był również w Świętoszku z tą różnicą, że w omawianym utworze członkowie rodziny nie kryją swojej niechęci do ojca. Między Kleantem a Harpagonem często dochodzi do spięć i kłótni i można powiedzieć, że gdyby Harpagon umarł, to wszyscy jego bliscy ucieszyliby się z tego powodu. Należy pamiętać, że omawianym bohaterom przyszło żyć w czasach zdominowanych przez układy i kalkulacje. Młode pokolenie było zależne od woli rodziców, a małżeństwa były kojarzone na zasadach zbliżonych do biznesowych. W Skąpcu wątek miłosny odnosi się do trzech par: Elizy i Walerego, Kleanta i Marianny oraz Harpagona i Marianny. Dwie pierwsze pary muszą ukrywać się ze swoimi prawdziwymi uczuciami i snuć różne intrygi, które spowodują, że ojciec zgodzi się na ślub. Młodzi starają się sprzeciwić panującym konwenansom. Kleant próbuje zarobić pieniądze poprzez grę w karty, a Eliza stara się buntować przeciwko woli ojca. Wydaje się, że w najtrudniejszym położeniu znajduje się Marianna, ponieważ nie może myśleć wyłącznie o sobie, ale także o chorej matce. W przypadku trzeciej pary trudno mówić o miłości, lepszym określeniem byłoby transakcja. Marianna niejako zmuszona jest poślubić Harpagona ze względu na trudną sytuację materialną, zaś Harpagon wybiera Mariannę na żonę, bo jest młoda i oszczędna, a ponadto naiwnie liczy na posag. To już koniec tego materiału. Mam nadzieję, że okazał się on pomocny i jeśli chcesz być na bieżąco, zapraszam do subskrybowania kanału.